Witam panią.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na uroczystej premierze najnowszej, zarazem debiutanckiej książki autorstwa pani córki, czyli Joanny Głowackiej, pod nazwą Weekend w Konstancinie. Co pani sądzi o tym, że pani córka została pisarką między innymi no i właśnie stworzyła to dzieło?
Bardzo mnie zaskoczyła, bardzo. Ja po prostu bardzo długo nie wiedziałam, że ona pisze książkę. Nadal nie wiem, co w tej książce opisywała. Kompletnie nie, no po prostu ona marzyła. Ja kiedyś napiszę książkę, mówiła. Ja kiedyś napiszę książkę. Ale to było, wie pan, tak po prostu powiedziane. Więc to dla mnie ogromne zaskoczenie. Ogromne.
A proszę powiedzieć, jaka jest pani córka na co dzień? E, oczywiście pani z nią ma e, codzienny kontakt, z tego co wiem. Jaka była w dzieciństwie?
Telefoniczny tak.
Jaka była w dzieciństwie, a jaka jest obecnie?
W dzieciństwie była bardzo otwartą dziewczynką, bardzo rezolutną. Każdy telefon musiała odebrać, taki stacjonarny kiedyś mieliśmy, więc ona zawsze mówiła. I Joanna Głowacka, kto mówi? Ja zawsze mówiłam, Asiu, nie mówi się kto mówi, tylko ten ktoś ci się przedstawi. To dopiero powiesz, że mówi Joasia. Ona pierwsza te telefony odbierała. Bawiła się w teatr, bawiła się w lekarza, w nauczyciela. Potrafiła się bawić całymi dniami sama. Ona nie musiała mieć koleżanki, bo ona brała i oczywiście z mikrofonem. Od, od małej dziewczyneczki mikrofon, cokolwiek nosiła i mówiła nawet do uczni przez mikrofon.
No faktycznie, nie, nie, niesam-, niesamowita historia. A skąd właśnie u, u Joasi ten modeling się znalazł? Bo tak z jednej strony, tak jak tutaj pani mówi, że, że starała się w przyszłości może zostać to, czy, to, czy dziennikarką, czy artystką, a w międzyczasie została modelką.
Nie wiem, jak to się narodziło po prostu. Gdzieś tam się zgłosiła, gdzieś ją wybrano, a ponieważ zawsze była trochę dziewczynką większą, więc skoro były takie możliwości, że plus size te dziewczynki mogły uczestniczyć, no i chyba się stąd zaczęło tak.
Czy wierzy pani osobiście w sukces swojej córki, a przede wszystkim w to, że najnowsza książka Joasi osiągnie, osiągnie sukces?
No myślę, że tak, że osiągnie, bo podobno napisana jest e, przeuroczo, fajnie, śmiesznie, także ona podobno, ta książka, że jak się ją czyta, to jest od śmiechu do łez. A jak jest naprawdę, bo ja jeszcze nawet jednej linijki nie przeczytałam z tej książki, dopiero ją pierwszy raz zobaczyłam, no i zobaczyłam oczywiście, jak przysłała zdjęcie, że robi taką książkę, okładkę przysłała. Ona po prostu zaskoczyła. Ja, ja nie wiedziałam, że to jest prawdą do końca.
Co by pani chciała życzyć córce?
No chciałabym, skoro chce się tak spełniać bardzo w tym dziennikarstwie, w tym właśnie pisać te książki, opowiadać o swoim życiu, to chciałabym jej życzyć, żeby jak najlepiej, najcudowniej w tym życiu spełniała się po prostu. Że wykonuje to, co kocha, co serce jej podpowiada. Chciałabym bardzo.